Witam w kolejnym odcinku z przepisów. Dzisiaj będziemy gotować kaczkę po syczuańsku. Zapraszam do... Co to za dźwięk? W końcu po poszukiwaniu żywności mam coś. Całkiem sporo. Może coś z tego dobrego by wyszło, jakby połączyć. Wszystko byłoby lepiej, gdyby nie ta atomówka. Stany Zjednoczone zrujnowane. Polska w ruinach. Wszystko, wszystko. Szlag trafił. To mam wiadomość dla tych, którzy przeżyli. Dzięki temu zestawowi powinniście przeżyć co najmniej dzień. No to na początku będziemy odpakowywać nasz ser topiony kremowy. Na początku warto jakoś otworzyć. Wow.
Proszę bardzo.
Jak już mamy otwarty nasz ser topiony, to warto rozsmarować na obydwu połówkach. Teraz na jedną rozsmarowaną połówkę można nałożyć mięso. Kolejnym krokiem będzie odkrojenie kawałka pomidora, plasterka i położenie też na drugiej kromce. Jak już mamy nałożony plasterek pomidora, to teraz będziemy nakładać na to majonez. I będziemy łączyć ze sobą. No to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Życzę mi miłego dnia i do następnego odcinka.
O ile dożyjemy, tak?
Tak, o ile dożyjemy.